To Boże.
Trochę narzędzie szatana.
Mhm, jakby to mi się włączyło w środku nocy, to uciekłbym z krzykiem.
<laughs> Skoczyłem oknem i zginął.
<laughs>
Szczęśliwy, że nie jestem w tym pomieszczeniu z tym czymś. Ale jest bardzo świąteczny duch dzięki temu.
Mhm, duch, dokładnie.
<laughs> Ten duch, demon. To ja teraz wysilam swoją jedną szarą komórkę, która mi pozostała i próbuję wymyślić cokolwiek, co robiłem w życiu, co było transowe i świąteczne.
O Boże.
Jedyne, co mi przychodzi do głowy, szczerze mówiąc, to te wszystkie nieudane próby sabotażu moich ubrań, żeby nie być w kiecce na święta. Ponieważ to było zawsze nieodzowną tradycją, że zawsze jeśli coś jest świąteczne, to trzeba mnie wcisnąć w jakąś kiecę, żebym był nieszczęśliwy. I na tym polegają wszystkie święta rodzinne.
Serio?
Tak, ponieważ...
Nie, nawet nie kojarzę tego, żebyś opowiadał.
No, w sensie...
Że traumatyczne zbytnio. Się nie przyznawałeś.
No... <laughs> W sensie nie wiem, uznałem, że to normalne, że wszyscy tak mieli chyba, nie wiem.
Tak?
Ja zawsze musiałem być w świecy.
Nigdy. W życiu.
Okej, w świecy, właśnie wiedziałem, że byłem w świecy.
<laughs> No to kurde w piżamie przez 3 dni.
No, nie, bo to była, wiesz, oficjalna wigilia, trzeba było zejść na dół i przyjechać ze swoją rodziną, trzeba było się odpierdolić z tej okazji.
No tak, z tego okazji trzeba było ubrać to takie bardziej czyste niż brudne ubranie.
Aha, no to u mnie się to oznaczało to kiecę.
<laughs> No nie, to u mnie to nigdy nie oznaczało pieca. To było niesprecyzowane, ładne ubrania. A w zasadzie to zazwyczaj moja matka się stroiła i na tym się kończyło. Bo jej się chciało.
Dej, może się... Jesteś uprzywilejowany.
Ona mnie.
<laughs> Nie, to pamiętam, że była wojna i że to były... Zawsze to był, przede wszystkim to był straszny struggle, żeby znaleźć jakąkolwiek kiecę, ponieważ ja nie miałem kiec. I często były na przykład pożyczane od córki sąsiadów czy coś tam. Co było strasznie zabawne, ponieważ one wszystkie były zawsze bardzo workowate na tym, więc mniej więcej wyglądają jakby w jakimś gieźle, w takim worze po ziemniakach.
<laughs>
Ale no. Możemy jakieś zdjęcia ze świąt w sumie.
Aha, tak.
Czekaj. Świetnie, <laughs> nic się nie stało. To nie ma świąt. Na pewno był jakiś album ze świętami. O! Widzisz, pierwszy ruch. To jestem ja w święta z moim bardzo brudnym psem. Teraz bym go uczesał. Czekaj, nie wiem, czy tam będzie coś widać. To jestem ja z moim bardzo brudnym, świątecznym psem. Tak, i pies jest bardzo nieuczesany i ja mam sobie tą kiecę zagłady, którą pamiętam. Była takim właśnie giezłem polarowym. Tak, i była bardzo wielka sterta prezentów, co było bardzo abstrakcyjne. Teraz już sobie nie przypominam takiej sterty prezentów.
Wow. Aż taka sterta prezentów?
<laughs> Co nie?
Niekończąca się.
No, aczkolwiek to było jakieś duże, duże ten. A tu jest jakiś bal przebierańców już. Także mój brat jest Supermanem i koniec świąt.
Też kiedyś byłem z Supermanem, miałem majtki na rajtuzach.
<laughs> No to jest ultimate strój, kurde, Supermana, żeby mieć majtki na rajtuzach.
<laughs> Autentycznie.
No to jest piękne zdjęcie, jak jesteśmy na wakacjach, ja rysuję, a mój brat obok siedzi na nocniku i prowadzimy jakąś zagorzałą konwersację. Nie wiem, czy będzie widać te zdjęcia, ale...
Też miałem takie zdjęcia, spłonęły.
Okej, <laughs> zamieniam się w słuch.
Nie, chyba kiedyś przeglądałem ze znajomymi i jak się takie zdjęcia pojawiały, to było takie, o nieprawda, <laughs> pozwól, że to szybko wyjmę.
<laughs> A, no tak. To są wszystkie bardzo rozmazane. Ktoś nie umiał w fokus. A to są mordzie mojego brata chyba to są. <laughs> To mój brat jest bocianem. Kle, kurwa, kle. Tu jestem płodem, a to mam gołą dupę, a to mój brat ma gołe genitalia. To nie będziemy na to patrzeć. Tutaj mój brat wpierdala kiełbasę na przykład. Mój brat jest pszczołą. Umieram z tego zdjęcia. A to ja wyglądam, jakbym miał zajebisty pasek, tylko niestety mam gołą dupę, <laughs> więc zawsze się zastanawiam, czy pokazywać komuś to zdjęcie, ponieważ mam gołą dupę. O, to na przykład świąteczny mój brat. To jest moje ulubione zdjęcie na świecie. Mój brat siedzi na kolanach świętego Mikołaja z bardzo nieszczęśliwą miną, z jednym czułkiem na twarzy i z tym gilem rozmazanym na nosie. Uwielbiam to zdjęcie. Muszę je zostawić. To będzie moje ulubione zdjęcie do patrzenia na... O, to jestem ja w spodniach. Pamiętam, co się wtedy działo. Nie wiem, znaczy nie wiem, co do tego doprowadziło, ale wiem, że to była straszna drama, że nie było żadnej kiecki. Ja chyba uznałem, że absolutnie nie pójdę, ewentualnie coś się stało z tą kiecką, w ogóle niezależnego ode mnie. I pamiętam, że poszedłem w tych spodniach i wyglądam jak lesba. <laughs> Ponieważ miałem taką kwiecistą koszulę na sobie. O, to był święty Mikołaj, który chodził i dzwonił dzwonkiem. I pamiętam, że ja to pamiętam tylko z opowieści, żeby przerażony i trzeba było uciekać przed nim i płakać. To był taki święty Mikołaj. Był bardzo zły i niecny. O, a pamiętam, to było zrobione tego dnia, co się prawie utopiłem na śmierć. <laughs> Pamiętam, że poszliśmy sobie na basen z babcią pływać, to było w Krynicy Górskiej, zdaje się. I poszliśmy sobie na ten basen, jeszcze było bardzo wcześnie, nie było ratownika. Pamiętam, że miałem na sobie dokładnie te majtki wtedy. I tu był właśnie taki brodzik, a potem był głęboki basen. I babcia powiedziała, że mogę sobie pójść popływać, bo myślała, że pójdę do brodzika. A ja przeskoczyłem przez ten murek i poszedłem się utopić. I pamiętam, że jakiś typ mnie wyciągnął w końcu za rękę, jak się tak odbijałem od dna i tak mi się prawie udało wypłynąć, znowu padałem i tak przez dłuższy czas.
No i
No i to tak wygląda tego dnia właśnie.
Filip się tak kiedyś sturlał z ręcznika, który był na brzegu basenu i spadł z tym ręcznikiem chyba zresztą.
<laughs> O matko.
Tylko widziałem, jak taki kokon leżał na dnie.
Takie święta znowu. To chyba u drugiej babci. Bo nie kojarzę tej ściany. A nie, to jest obraz. To...
Czy to jest choinka w doniczce?
Się zastanawiam, co motywowało kogoś, czym ona stoi i czemu jest taka strasznie brzydka.
W wazonie?
Ale to jest bardzo dawno temu.
Jak ona tam balansuje?
To jest jakaś data, ale wyblakła. 97, miałem wtedy 2 lata. No to bardzo dawno temu. No, ale taka piękna choinka. Pamiętam, że potem moja babcia po prostu nie rozbierała choinki, tylko zanosiła całą do piwnicy, jak były święta, to wynosiła z powrotem. A tu jest moja sesja fotograficzna w przedszkolu.
<laughs> Z liście.
Nienawidziłem każdej sekundy tego. Pamiętam, że te zdjęcia w przedszkolu co roku robił na tym samym jakiś taki creepy januszowaty stary fotograf, który do wszystkich nie bez względu na płeć mówił Marysiu. Co tylko pamiętam. I że jestem Wojtek! Dobra, dobra Marysiu, idź tam usiądź na huśtawce, zrobię ci zdjęcie. Zdjęcie numer...
Zdjęcie
Święta, ale mój brat znowu.
połamanego kubka?
To chyba jest ta chata, co mieliśmy właśnie tam, gdzie mieliśmy się przeprowadzać w Pizdowie, tylko rozkradli, <laughs> bo jest fundamentami, jak widzisz.
O. <laughs>
A tutaj się bardzo cieszę, żeby być chrześcijaninem. I chrzczą mnie, a ja się dalej takim, Boże, szatan, szatan, tylko nie to. Strasznie zabawne. I moherowy beret, w którym babcia potem już nie chodziła, bo się okazało, że moher nie jest fajny. A to znowu są święta i wyglądam jak przedmarzona lesba przy stole. No. A tutaj jest choinka i pamiętam, że robiliśmy te ozdoby sami w przedszkolu.
Mhm.
O. O, znów święta. O! To jest to. To już jest u nas w domu. Tutaj w Wesołej, gdzie mieszkamy. To byłem chyba jakoś koniec podstawówki. I miałem na sobie kieckę i do tego moja siostra też się do mnie kleiła i siedziała na mnie i była cały czas obrzydliwa. Nie wyglądam jak ja.
W ogóle.
Co nie?
Ani trochę nie wyglądasz jak ty.
Chyba.
Wyglądasz jak Michael Jackson.
To jest jakaś koperta z moim deadname'em, która nie wiem, co reprezentuje. Ale koperta poradni stomatologicznej, na pewno nigdy tam nie byłem, także to na pewno nic ciekawego. Okazałem przedsmak tego, co mi się zawsze działo w święta. Proszę nie ziewać mi w zdjęcia.
Nie mogę przestać.
To jest, pamiętam to. To jest właśnie łazienka mojej babci drugiej, w której siedziałem na nocniku i notorycznie wsadzałem w te kratki palec, nie wiem, czy one tam są dalej, tak, i pamiętam, że kiedyś mi tam utknął i musieli wyjąć całą kredkę. Coś tam mnie nabzyczało stąd. A tutaj się narkotyzuje ogryzkiem. Nie wiem, co to jest.
<laughs> Klocek?
Na pewno nie postawiłem go sam.
Chyba kojarzę takie klocki, to jest komin od pociągu. Od lokomotywy.
Mógł być. Prawda to. O, to jestem znowu ja przy choince. W dresie i w rajtuzach. Bawię się klockami. Jestem dresiarzem, ponieważ nie rosły mi włosy. Przerwa muzyczna.
<laughs> Nie gra jakiejś konkretnej piosenki.
Mam wrażenie, że to po prostu odtwarza nuty, ale bez konkretnej kolejności. A, bolą mnie kolana, kurde, za rzadko się modlę, nie mam wprawy. O! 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 O Jezu, co za ból, umieram. Żyj. Mogę ci wsadzić coś obrzydliwego w gacie?
Nie.
Proszę mnie nie zabijać.
Moja czapka.
Czyli powiada, że spędzałeś święta w piżamie i dresie. Jestem bardzo zazdrosny o piżamie i dres.
Tak, chodząc wokół choinki. Mam takie wspomnienie tego, że chodziliśmy jakimiś takimi berbeciami będąc z bratem wokół choinki.
Wokół choinki.
Mieliśmy dywany, więc można było sobie na czworaka chodzić wokół choinki.
O.
W sensie już potrafiliśmy chodzić, mieliśmy tak, nie wiem, ja może miałem 3-4 lata. I chodziliśmy wokół tej choinki i na dole choinki, jak to zazwyczaj, były pozawieszone największe bombki.
Mhm.
Spadło tak z połowa.
No tak.
I za chwilę po prostu było, chodziliśmy tak fu, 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 jeb, bombka.
<laughs> Wyjście jak koty.
No to ten, matka przychodziła posprzątać, nie chodźcie tak, i znowu chodziliśmy. I tak jeszcze <laughs> za chwilę.
Best fun. Koty w domu, kurde.
Mhm.
Nie, to u nas nasza choinka stała w rogu, żeby nie można było wokół niej chodzić, skandal. Ale pamiętam, że zawsze polegało to na tym, że trzeba było się zgromadzić w salonie, ponieważ matka obwieszczała, że ubieramy choinkę, więc trzeba było tam przyjść i próbować pomagać. Matka się wkurwiała, że robimy wszystko źle i w końcu wszyscy płakali, rodzice się kłócili i było koniec ubierania choinki. I potem kończyła sama i narzekała, że nikt jej nie pomaga.
Zawsze było, o, to są takie ozdoby, ubierzcie sobie.
Zazdrocha.
Tak, ojciec siedział i się patrzył, matka czasem pomagała. <laughs> Potem tylko było takie, że ojciec, załóż te wszystkie rzeczy na górę, bo nikt nie sięgał.
O matko. Aha. Nie, to musiała być zawsze spełniona koncepcja artystyczna mojej matki, która była bardzo czysta, ale nikt jej nie rozumiał. Oprócz niej. Potem mój ojciec zawsze próbował robić kuti, ona zawsze była obrzydliwa i nikt jej nie jadł. I było mu przykro.
Kutie?
Kutię, tak.
Nie słyszałem nigdy o kutii, w sensie tego, w sensie jadalnym.
Nie? W sensie, bo to się tak wybrało się, nie pamiętam, tam jest kasza, mak, jakieś orzechy, coś tam i miód i to się bybła i to się je niby, nie?
No.
To mogło być bardzo dobre, gdyby nie to, że zawsze było albo bardzo suche, albo był samym miodem, albo miało sam mak, co nie jest zbyt dobre do jedzenia.
To u nas był kompot, którego nienawidziłem. Nie, nie kompot.
O, ja lubiłem kompot.
Czy kompot, czy to było jakaś inna, jakaś konfitura?
Kompost.
Na pewno coś było i to tak charakterystycznie pachniało. I matka to robiła i chyba tylko ona to piła, ale bardzo lubiła, więc zawsze sobie robiła.
<laughs>
Ale nikt nie tego nie pił. Było obrzydliwe.
Pamiętam, że chyba moja babcia tylko robiła kompot, a moja matka zawsze twierdzi, że zrobi i potem mówi, że się nie chce i jednego nie robi. Ale nie, pamiętam, że moja babcia robiła kompot, który pamiętam, że jednego roku był przygotowany w dwóch dzbankach, z czego jeden z tych dzbanków miał normalny kompot, a drugi był oczojebnie fioletowy, jak denaturat. I pamiętam, że ona tak postawiła, poszła do kuchni i my tak patrzymy po sobie, takie... Okej, <laughs> co to? I pamiętam, że nalaliśmy do szklanki, nie bardzo byliśmy odważni, żeby to wypić. I pamiętam, że przyszła babcia i tak pytamy się, babcia, co to kurwa jest? I babcia by takie, o, a co to? I takie, że no ponoć kompot. Pachniał jak kompot i smakował jak kompot, ale nie wyglądał jak kompot. I mamy jakąś dziwną teorię, że tam coś było na dnie, jakieś coś została jakaś soda czy coś, że to zdekoloryzowało czy cokolwiek. Ale do tej pory czuję się lekko skalany tym <laughs> napojem. No, ale nie, kompot był bardzo smaczny, bardzo dobry. Moja babcia robiła pyszne kompoty.
O kolorze denaturat, no. Tak, ale ogólnie to się bardzo cieszę, że już nie spędzam świąt w ten sposób co zawsze, ponieważ było to niesamowicie męczące. A przede wszystkim to, że nie muszę nikomu kupować żadnych głupich prezentów i myśleć przez 3 tygodnie na coś, co i tak się nikomu nie podoba i ja wydam to wszystkie pieniądze i potem będę ubogi. Także w tym roku dostaną ode mnie kawałek czekolady i może im narysuję jakiegoś kutasa na tym i będę o.
My sobie będziemy kupować po świętach dopiero, bo tak.
To też dobry pomysł.
No. <laughs> W sumie nawet mi nie przyszło do głowy, żeby dać ci prezent. Ja czasem zapominam, że my nie jesteśmy tą samą osobą. <laughs>
<laughs> To jest faktyczne zjawisko. Nie wiem, przyniosłeś mi dzisiaj kolej chipsy, liczy się.
No.
O, możesz mieć tą czapkę. Wesołych świąt.
<laughs> No i fajnie.
<laughs>
Gdzie no?
To są czapki autentycznie ze ślubu, na którym byliśmy.
A, te czapki.
Tak, to było to wesele, na którym byłem, na którym dostaliśmy takie czapki świąteczne. Pamiętam, że Zbyszek sobie, mojej matki facet sobie w rozporek kręcił kółka, a potem wziąłem chyba wszystkie, które się walały po ziemi, wróciłem do domu, a potem zadzwoniłeś, że masz zawał zęba. Jeździliśmy po szpitalach przez całą noc.
A to wtedy był.
To było to wesele. Mam jakieś dziwne wrażenie, że są na pewno jakieś ciekawe opowieści ze szkół z okazji świąt. Za gimnazjum nie pamiętam, żeby mnie angażowali w cokolwiek.
Ja kiedyś byłem jeleniem!
Wysielenie!
<laughs> Reniferem.
Ty furze.
Byłem reniferem, miałem wielką rolę, co dla mnie to była wielka rola, w sensie musiałem cokolwiek zrobić na scenie, więc to był już taki stres, że ja po prostu myślałem, że zejdę.
Damn. Jesus.
Moim zadaniem było wejść na scenę, położyć się, zrobić i zejść. Czy tam zostać zwieziony. Bo ja byłem potrąconym reniferem i oni przyszli, o tutaj taki renifer potrącony, trzeba go, nie wiem, odwieźć gdzieś czy coś.
Oscar! Grałeś rannego renifera.
Nie wiem, ja chyba musiałem sobie pójść potem.
To było jasełko? Nie pamiętam tego z Biblii. <laughs> Interesujące.
Nie wiem, było w remizie.
Jasełka w remizie z jeleniem.
Mhm. Tak, nie, reniferem.
Reniferem. Okay. To wielka rola, no Oscar po prostu. Wesołych świąt.
<laughs> Dziękuję. Poprawię sobie w ramkę. Powieszę nad łóżkiem.
Tak, możesz sobie zrobić wąsy z tego. Możesz zaczepić tych tutaj takich pojedynczych włosów, co masz i będziesz takie <laughs> Czekaj, masz się zczai, że tam zrobimy.
Mhm, tak, miejsce na stopie.
No dobrze, to zróbmy teraz przerwę muzyczną. Nie masz oczu.
Nie mam. Czasami strzygę psa i nic nie widzę.
<laughs> Musisz tak jak pies się tak złapać za górę, pociągnąć się do góry i się.
Mhm.
Tak, świąteczny filmik zmierza ku końcowi. Ściągam ten sweter z siebie, ponieważ płonę i śmierdzę i teraz muszę ich wykąpać prawdopodobnie. Ewentualnie będę udawać, że nie śmierdzę. Przy tobie to nie wstyd. <laughs> To ten, koniec, papatki.